Po to, żeby wykonywać inspekcje oddziałów, posterunków zewnętrznych. No i te, proszę Państwa, wypady czasami o mało nie doprowadzały do sytuacji, w której pułkownik mógłby stracić życie. Pułkownik jechał na zachód do Kamionek i od strony zachodniej został zaatakowany przez kawalerię rosyjską, to znaczy, że Rosjanie przekroczyli linię Wielkich Jezior Mazurskich. dwudziestego piątego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku Rosjanie po raz pierwszy y, próbują zaatakować Giżycko. To jest trochę taki wejście w miasto z marszu. Trzecia dywizja z tego korpusu próbuje obejść Wielkie Jeziora od północy, obchodzą, e, obchodzą Węgorzewo i kierują się do Krzyszyna. Wojen. Wkraczają do miasta od strony wschodniej, docierają do szpitala Betanii, naszego dzisiejszego świadomej, no powiedzmy, strategii przyjętej przez pułkownika Długiego. Takie wypady jak na Kruklanki sprawiały, iż Rosjanie byli jakby do końca przekonani, że załoga twierdzy jest liczna. Coraz bardziej przekonuje się do wariantu blokowania Samsonowa, tą armię Narew. Udało im się to głównie dlatego, że właśnie zawiodła koordynacja działań po stronie rosyjskiej. Że zamiast Narew około sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy zginęło lub znalazło się w niemieckiej niewoli. To pozwoliło Niemcom z kolei na generała Ludendorffa jako szefa sztabu. Duet, który przeszedł do historii pierwszej wojny światowej. I to sprawne dowodzenie tego nowego dowództwa przesądziło o spektakularnym sukcesie pod Tannenbergiem.